Moje serce nie pamięta złego, ale pamięta każde dobro. Ludzkie serca zaś tak łatwo zapominają o dobru, które im wyświadczyłem. Bywają zbyt otępiałe, aby wierzyć we wszystko, co powiedziałem i potwierdziłem znakami. Nawet moi uczniowie, choć byli świadkami moich znaków i cudów, będąc blisko mnie, rozprawiali się między sobą, że zapomnieli zabrać ze sobą do łodzi chlebów. Nie pamiętali, że to na ich oczach niedawno rozmnażałem chleb, tak że pozostały jeszcze pełne kosze ułomków. Wciąż rozpamiętuj sercem znaki i cuda mojej miłości. Noś w sercu prawdę o tym, co Ci uczyniłem i czego dokonałem ze względu na Ciebie, moje umiłowane dziecko. Moje serce pragnie dokonywać wciąż w Tobie cudów miłości i miłosierdzia. Jestem z Tobą w Twojej codzienności.